BIZtalk Pracodawców Pomorza, Tomasz Podsiadły, witam ze Stoczni Cesarskiej i zapraszam na kolejny odcinek. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest Piotr Nowosielski, Just Join IT. Cześć.
Cześć.
Czym się zajmujecie?
W dużym skrócie tworzymy portal pracy dla polskich programistów. Obecnie jesteśmy najpopularniejszym portalem pracy dla polskiej branży IT.
Okej, jeżeli branża IT, to znaczy, że pandemia prawie Was nie dotknęła i wszystko jest elegancko.
Chciałbym powiedzieć, że mogę się z Tobą zgodzić, natomiast rzeczywiście branża IT nie została aż tak mocno dotknięta jak inne sektory naszej gospodarki, natomiast biorąc pod uwagę fakt, że pracujemy na co dzień w branży rekrutacji, to jednak nawet firmy technologiczne ze względu na dużą niepewność na rynku zdecydowały się zaczekać z potrzebami swoimi rekrutacyjnymi i
To na dzień dzisiejszy, po tych 3 miesiącach w zasadzie od początku tego, co się wydarzyło, od tego lockdownu, jak wygląda sytuacja?
tak. W tym momencie sytuacja wygląda następująco. Część firm rzeczywiście redukuje swoje zatrudnienie, to jest około 20, maksymalnie 20% firm, natomiast kolejne 20% czeka, 60% firm w dalszym ciągu rekrutuje. Tak wyglądała sytuacja w kwietniu i w marcu. Natomiast jest też część firm, która uważa, że jest to doskonała okazja do tego, żeby znaleźć jeszcze lepszych pracowników, którzy wcześniej nie byli dostępni na rynku, ponieważ nie szukali pracy.
Okej, a z czego wynikają te różnice, że właśnie niektóre firmy postępują w ten sposób, a niektóre wręcz przeciwnie?
To wynika z faktu związanego z tym, że duże firmy bardzo często mają kontrakty, które już są zabudżetowane, już mają budżety na to, aby zatrudnić określoną ilość osób do swoich dużych projektów. Często małe firmy jednak nie mają aż tak dużej płynności i tak wielkiej pewności co do ciągu i kontynuacji tej pracy, także to zależy w dużej mierze od portfelu klientów w branży IT, ponieważ portfel klientów jest w zasadzie globalny tutaj naszych polskich firm.
Pytanie bardzo trudne, bo wiem, że trudno jest przewidzieć, co się dalej wydarzy, ale co wy przewidujecie? Jakie są wasze prognozy na przyszłość?
My również prowadzimy badania w formie takiego barometru polskiej branży IT, który monitoruje nastroje właśnie w segmencie polskich firm technologicznych, gdzie pytamy się również prezesów polskich spółek technologicznych, jak oni oceniają sytuację i z naszych badań wynika, że obecnie sytuacja ulega znacznej poprawie, optymizm jest dobry i polska branża IT nie wpadła w dekoniunkturę. Najtrudniejszym okresem był rzeczywiście kwietnień, ale maj już był zdecydowanie lepszy.
Ale mówisz tylko o swojej konkretnej firmie, czy mówisz w ogóle o trendzie na rynku?
Nie. Ja mówię o trendzie, który jest na rynku, który funkcjonuje w sektorze IT, gdzie rozmawialiśmy ze 150 prezesami i menadżerami wyższego szczebla, odpowiadającymi właśnie za decyzje w swoich spółkach.
Niektórzy twierdzą, że ten kryzys, który prawdopodobnie nas dotknie, on dopiero przyjdzie do nas. Co ty na to?
No, Wiesz co, wydaje mi się, że to też zależy w dużej mierze od sektora naszej gospodarki. Tutaj, jeżeli chodzi o branżę IT, na szczęście w pewnym sensie możemy powiedzieć, że wiele firm też szuka optymalizacji i na przykład lokuje swoje zasoby z Europy Zachodniej właśnie do Polski.
Mhm.
Wiele też firm z
A to wynika ze spraw finansowych stricte?
Tak, to wynika z optymalizacji tego, że koszt tutaj pracy programisty jest zdecydowanie niższy niż w Europie Zachodniej. Dlatego jeżeli firmy...
Czyli dla nas to może być akurat dobra.
Tak, my to możemy traktować jako szansę, ponieważ dzięki temu firmy zachodnie, szukając optymalizacji i które musiały w końcu pracować zdalnie, bo każdy to robił, szczególnie w branży IT, lokują te zasoby u nas w Polsce i również wiele firm, które prowadzą biznesy typowo offline'owe, przenoszą się do online, otwierają swoje sklepy internetowe, więc obecnie też branża e-commerce przeżywa bardzo duży rozkwit.
Mhm. Uważasz, że to, co w tej chwili przenosi się do sieci, do internetu, zostanie już w sieci, nawet kiedy ta pandemia odejdzie w niepamięć?
Tak, uważam, że tak się stanie. Uważam, że dla wielu firm w pewnym sensie jest to zbyt dobry kryzys, żeby go nie wykorzystać i zdecydowanie będzie taka sytuacja, gdzie firmy, które wcześniej nawet za bardzo o tym nie myślały, czy też prezesi takich spółek, którzy nie byli aż tak chętni do tego, żeby wejść właśnie w online, zrobili to i uważam, że wyjdzie im to na korzyść. To też widzimy, bo coraz więcej firm, spółek, które wcześniej nie rekrutowały aż tak mocno właśnie w branży IT, zaczyna to robić zdecydowanie mocniej.
Jeżeli nas oglądają decydenci, co powinno się wydarzyć? Co mógłbyś poradzić, żeby się wydarzyło, żeby po prostu było łatwiej wyjść z tego kryzysu?
Uważam, że tak jak było w sytuacji w 2008-2009 roku, to nie wygrał ten, kto miał największy portfel, kto był najsilniejszy, ale ten, kto był w stanie najszybciej zaadaptować się do tych zmian. My osobiście w naszym startupie również musieliśmy zredukować zatrudnienie z 60 osób do 45, ponieważ właśnie w przypadku poprzedniego kryzysu firmy, szczególnie startupy technologiczne, żałowały dwóch rzeczy, że cięły za mało i cięły za późno. Z tego też względu, żeby mieć stabilną sytuację dla nas, dla całej firmy, zdecydowaliśmy się również podjąć taki krok, ale
Korzystaliście z doświadczeń z poprzedniego kryzysu?
my jeszcze wtedy bezpośrednio też nie byliśmy na rynku, ale skorzystaliśmy z doświadczeń innych osób, których też się po prostu posłuchaliśmy.
Okej.
I tak, to było oczywiście bardzo, bardzo trudne, bardzo bolesne, ponieważ chcieliśmy to zrobić, żeby spać spokojnie, natomiast
Ale to jest bolesne cięcie. No ktoś nie mógł spać spokojnie po tym cięciu.
dokładnie tak. Natomiast my jako cała firma, jako cała organizacja zdecydowaliśmy się na taki krok, ponieważ nie wiedzieliśmy, czy ta trudna sytuacja dla nas, w naszej branży będzie trwała 2 miesiące czy 6 miesięcy. Widzimy, że sytuacja się zmienia i miejmy nadzieję, że to będzie takie wyjście w formie takiej litery V, gdzie będzie po tym mocnym spadku będzie szybkie odbicie. To obecnie obserwujemy i my w tym momencie również rekrutujemy, także ta sytuacja się mocno zmienia.
To wróćmy do mojego pytania. Co powinno się wydarzyć ze strony chociażby rządzących, aby było łatwiej wyjść, aby szybciej można było odbić się?
Okej, jeżeli chodzi o to, no to uważam, że z pewnością powinniśmy podejść zdecydowanie pro Przedsiębiorca i szczególnie biorąc pod uwagę właśnie małe i średnie firmy, ponieważ tutaj w tym segmencie widzimy, że jest najwięcej problemów i te firmy zdecydowanie najbardziej redukują te zatrudnienie nawet w segmencie IT, więc ja uważam, że rządzący powinni z pewnością bardziej przyjrzeć się właśnie tym małym i średnim przedsiębiorcom, ponieważ duży sobie poradzą, duzi mają duże kontrakty, które są zakontraktowane, już zabudżetowane, więc ten kryzys myślę przetrwają, szczególnie jeżeli chodzi o branżę IT, natomiast właśnie małe i średnie firmy, o których się za bardzo nie mówi, potrzebują największego wsparcia.
Skończmy jakąś optymistyczną puentą.
Optymistyczna puenta jest oczywiście taka, że rzeczywiście wychodzimy z tego kryzysu silniejsi. Ja osobiście uważam, że nauczyłem się w ciągu tych 3 miesięcy więcej niż przez ostatnie 3 lata i myślę, że rzeczywiście polscy przedsiębiorcy na tym mocno zyskają i polska branża IT na tym zdecydowanie zyska i wyjdzie jeszcze bardziej silniejsza, ponieważ już teraz widać, że coraz więcej kapitału właśnie z zachodu do nas tutaj wpada.
I tego Wam życzę. Dziękuję Tobie bardzo za rozmowę. Państwu dziękuję za udział w tym programie. Zapraszam na kolejny. Do zobaczenia.
Bardzo dziękuję również.